Serdecznie witam i o zdrowie pytam. Ja się czuję dobrze, mam nadzieję, że Wy też. Nie ma jak to w nowym roku powiedzieć coś optymistycznego. Ja mam dla Was też taki odcinek optymistycznego dla, nie powiem dla kogo, nie dla mnie. Dlaczego? Już mówię. Ale najpierw szybki test wody z akwarium, dlatego że dobrze jest powiedzieć przy okazji coś fajnego, przy okazji normalnego odcinka, dlatego że stestowaliśmy z żoną bardzo fajnie wodę z akwarium. Jak wiadomo, związków dużo jest amonowych, dużo jest mikro, makroelementów w takiej wodzie z podmianki. Ona jest szkodliwa może dla organizmów akwarium, ale nie jest szkodliwa dla kwiatów. Kwiaty bardzo fajnie to wchłaniają, skąd my wiemy, że pistie, różne inne korzenie z innych roślin wciągają te syfy i bardzo dobrze rosną. Też ja mam taką próbę, słuchajcie, a mianowicie o co chodzi. Troszkę wody z akwarium. Patrzcie, jaka rewelacja. Ja w ogóle prędzej nie widziałem, nawet nie pomyślałem o tym. A problem mam, jak widać, nie? Patrzcie. O kurde, ale ciągnie. Ale pali. Za dużo po 4. Ja tu muszę zmyć. Raptem 5 minut troszeczkę zmyłem tą wodę, bo podmianki zrobiłem tyle w tamtym tygodniu, więc ta woda się tak mocno nie zepsuła, ale i tak pociągnęło, że zobaczcie, no efekt niemalże natychmiastowy. 5 minut i ja nie wiem, czy teraz jakiś, będę musiał szampon dobrać, jakiś, no nie wiem, coś wymyślę. Coś wymyślę. Także słuchajcie, test wody z akwarium na porost włosów, na porost kwiatów jak najbardziej się udał. Ja to wiedziałem już z góry. Teraz popatrzcie, akwarium pierwszy raz w nowym roku odsłona, niedbane, niekombinowane, nieprzesadzane. To, co widać, tu Wam szybciutko pokażę i za chwilę w drugiej części filmiku pokażę coś optymistycznego, nie dla mnie. Także cała tutaj ściana zarośnięta, jak była, tak jest, leciutko tylko jest przycinana. Zrezygnowałem całkowicie z podawania nawozów, takie jak kiedyś Wam mówiłem. Dawałem troszeczkę mikro, troszeczkę potasu, woda sodowa, więc woda sodowa wpada jak najbardziej, codziennie, raz co drugi dzień, zależy jak tam mam czas. I z nawozów kompletnie nic, ani karbo, ani mikro, nic, nic. Mają się ryby jak się mają, nie powiem czy świetnie czy nie, bo nie jestem w ich skorupie, jestem w swojej skorupie, ale no widać, kondycja jest dosyć, dosyć. Zrobię malutkie zbliżenie i zaraz polecimy dalej.
Bardzo zielono, bardzo fajnie. Aha, jeszcze jedna sprawa. Zrezygnowałem z Maxpeta całkowicie. To jest tylko i wyłącznie lampka mojej produkcji, a raczej diody zawieszone na Maxpecie, czyli można powiedzieć, że mam najdroższe na świecie trzymadło do własnej produkcji lampy. Także widzicie, no może tam zachwycać się nie ma czym szczególnie, bo jest masa glonów, ale to jest życie w akwarium, mi to pasuje, mi to nie przeszkadza. Jak już jakiś liść jest taki naprawdę mocno, to go tam wytnę, ale staram się tam nie grzebać za mocno. Kiryski żyją, motoski żyją, bocje żyją, jeden mieczyk tylko natomiast został. No i te czerwone łby, kilka sztuk zostało, może z 10. Słuchajcie, nie mam szczęścia do tych ławicówek, ale mam <laughs> optymistycznie to, co zaraz pokażę. Adrian właśnie przeprowadza się i musiał ze swojego starego mieszkanka wyrzucić wszystko i właśnie dzisiaj jest w trakcie, w tej chwili za ścianą robi się następny cud. A więc tak, w jednym kącie mamy tutaj 54. Została właśnie teraz na nowo zalana. Nic tu nie było ruszone, przywieźliśmy to od niego i po prostu tylko była minimalna ilość wody, żeby krewetki przeżyły. Tu nie ma nic innego, jakaś tam zagubiona platynka malutka i są krewetki. To są Blue Velvety i chyba Red Cherry. No i słuchajcie, tak to będzie na razie u mnie tutaj się bujało. Dwa zbiorniki małe albo trzy oddał. I teraz pokażę wam coś następnego, bo to nie jest koniec. Co, synku, dumny jesteś, że tatusiowi narobiłeś w Bangladeszu?
Nie, dumny nie jestem.
No, proszę, tutaj co to jest? 25, tak?
25.
To jest 25. Taki secik fajny, ja go naprawdę prędzej nie widziałem, on go fajnie udekorował, ładny escape jest. I zostanie zalany, nie wiem jeszcze gdzie będzie stał. Teraz idę do jego sypialni starej, pokażę wam dalej co tam jest. I tu się będzie działo, słuchajcie. Tutaj jest stary jego pokój, cały czas gotowy na akcję. Tutaj jest jego optiwhite, to jest akwarium szerokości 100 cm, 40 na 40. Także no też będzie się działo. To akwarium było pięknie udekorowane poprzednio, ale tutaj są wszystkie rośliny, wszystko jest, także to też będzie jeszcze ładniutkie. Także jak widzicie, nowy rok mi się zaczął. Byłem cwaniakiem i się śmiałem, że on dla mnie hoduje bucki, krewetki, a teraz to wszystko jest u mnie. Także widzicie, kto będzie płacił jednak rachunki?
No także kochani, jak widzicie, początek nowego roku zaczął mi się wyśmienicie. Zostałem na chwilę posiadaczem trzech zbiorników ekstra, o których nie mam pojęcia, jak on je nawozi, co on z tym robi, co on będzie kombinował. No zobaczymy, będzie jak będzie. Mam nadzieję, że po prostu to przetrwa. Za parę dni on się przeprowadzi do innego domu, także z powrotem to zabierze. A ja przy okazji skorzystam, bo coś tam powydziubuję mu. Na pewno krewetki to mu ukradnę, na pewno galaksy mu ukradnę, bo ma tam z 70 sztuk, ze 3 wykoty, bucefalandry. Także no, troszeczkę tak dla niego optymistycznie, dla mnie nie, ale ja też skorzystam. Także kochani, no nie, żeby nie przedłużać, życzę miłego rozpoczęcia roku, kontynuacji i wszystkiego dobrego. Bye bye.